Paweł Nowak, teolog i polski ksiądz, od zawsze był zafascynowany pewnym fragmentem Pisma Świętego. W drugim liście do Koryntian apostoł Paweł wspominał, że został uporwany do trzeciego nieba i zobaczył rzeczy, których człowiek nie może wypowiedzieć. Wielu biblistów uznawało ten fragment za metaforyczny, inni za dowód na mistyczne doświadczenie. Ale Paweł Nowak wierzył, że było w tym coś więcej. Coś, co przez wieki było celowo przemilczane. Poświęcił lata badań, przeszukując starożytne komentarze, apokryficzne teksty i manuskrypty z pierwszych wieków chrześcijaństwa. Jednak im więcej czytał, tym bardziej odnosił wrażenie, że brakowało kluczowego elementu, jakby ktoś dawno temu usunął najważniejszą część układanki. Pewnej zimowej nocy, w archiwum Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, pochylał się nad stertą zakurzonych tomów, przeglądając stare rękopisy. Była to praca monotonna, ale Paweł odnajdywał w niej pewien rodzaj medytacyjnego spokoju. Przesuwając dłonią po stronach jednej z ksiąg, usłyszał cichy szelest, coś wypadło z pomiędzy stron i opadło na biurko. Zaintrygowany, podniósł kartkę. Była to pożółkła, pergaminowa kartka, zapisana ręcznie w łacinie archaicznej. Litery były starannie wyrysowane, jakby autor chciał, by każde słowo miało moc. Veni ut tibi ostendam quae vidit. Przyszedłem, by pokazać ci to, co on widział. Paweł zmarszczył brwi. Ktoś pisał o objawieniu Pawła z Tarsu? Czy to możliwe, że był to list ze starożytności? Nie było podpisu ani nadawcy, jedynie data i miejsce. Mosteiro Sanctorum, Montes Carpatici. Veni ad Mistrzostwom Europy. Dies piętnaście. Noctis Sexte. Mosteiro Sanctorum. Opuszczony klasztor w Karpatach, jakieś trzysta kilometrów stąd. Serce Pawła przyspieszyło. Poczuł dreszcz na plecach. Nie był pewien, czy to ekscytacja, czy strach. To mógł być przypadek, stara notatka wciśnięta między stronice książki. Mógł ją zostawić ktoś z poprzednich badaczy. Ale skąd ten język, skąd to nawiązanie do wizji apostoła Pawła? A jeśli to zaproszenie? A jeśli to ostrzeżenie? Paweł Nowak nie wahał się długo. Ciekawość i wiara, które przez lata prowadziły go przez meandry teologicznych zagadek, tym razem pchały go ku nieznanemu. Spakował tylko najpotrzebniejsze rzeczy, kilka książek, notatnik, latarkę i wsiadł do samochodu. Podróż do Karpatów była długa i męcząca. Droga wiła się między górami, przez wioski, które wyglądały jak wyrwane z innej epoki. Im wyżej się wspinał, tym gęstsza stawała się mgła. Przysłaniała krajobraz niczym zasłona między światami. W końcu dotarł do miejsca wskazanego w liście. Klasztor Sanctorum. Budynek stał samotnie pośród szarych skał, otoczony lasem, który zdawał się go pochłaniać. Ściany z ciemnego kamienia były popękane, a dach częściowo zapadnięty.
Drewniane drzwi, ciężkie i spróchniałe, zaskrzypiały przy najmniejszym dotyku. Paweł wziął głęboki oddech i wszedł do środka. Zapach wilgoci i starości uderzył go od razu. Wnętrze było niemal całkowicie pogrążone w ciemności, jedynie przez wybite okna wpadały blade promienie światła. Echo jego kroków odbijało się od kamiennych ścian. Wtedy go zobaczył. Na końcu głównej nawy, przed starym ołtarzem, siedział mężczyzna. Był stary, zgarbiony, z długą siwą brodą, ubrany w postrzępioną szatę przypominającą habit. Jego oczy martwe, jakby szkliste, zdawały się nie patrzeć na Pawła, ale przez niego. Przybyłeś. Wiedziałem, że przybędziesz. Głos starca był cichy, ale pełen mocy, jakby brzmiał w wielu warstwach rzeczywistości jednocześnie. Kim jesteś? Zapytał Paweł, czując, że chłód przeszywa go na wskroś. Nazywam się Borys. Znam sekrety trzeciego nieba. Słowa te sprawiły, że serce Pawła zatrzymało się na ułamek sekundy. Borys podniósł się powoli, jakby każdy ruch był bolesny, i wskazał dłonią kamienną podłogę. Chodź. Pokażę ci to, czego inni nie mieli odwagi zobaczyć. Ruszyli korytarzem prowadzącym do niższych poziomów klasztoru. Powietrze stawało się coraz zimniejsze, a w ścianach pojawiały się symbole wyryte w kamieniu gwiazdy, kręgi, postacie o nieludzkich kształtach. W końcu dotarli do podziemnej kaplicy. Pomieszczenie było większe, niż Paweł się spodziewał. Na ścianach widniały freski, ale nie przypominały znanych mu obrazów religijnych. Jeden z nich przedstawiał mężczyznę unoszącego się w powietrzu, a nad nim czarną, pękniętą otchłań. Na środku kaplicy znajdował się ołtarz. I wtedy Paweł ją zobaczył. Leżała na kamiennym podwyższeniu mała, ciemna, oszlifowana, w kształcie oka. Wydawała się pulsować, jakby miała własne życie. Paweł poczuł, że nie może oderwać od niej wzroku. Wtedy Borys odezwał się znowu. Teraz widzisz. Ale czy jesteś gotów zrozumieć? Borys wskazał na kamienny ołtarz. Znaleziono ją w pobliskiej jaskini. Mnisi, którzy tam weszli, nigdy nie wrócili. Nie czekając na reakcję Pawła, starzec uniósł kamień i włożył go w jego dłoń. W momencie, gdy chłodne, gładkie krawędzie dotknęły skóry księdza, powietrze wokół zadrżało. Oślepiające światło eksplodowało w jego umyśle. Paweł poczuł, jak grunt znika spod jego stóp. Był gdzieś indziej. Przed nim rozciągał się nieskończony złoty horyzont bez słońca, bez cieni, bez początku ani końca. Dookoła rozbrzmiewały głosy.
Szeptały słowa w języku, którego nie znał, ale który brzmiał znajomo. Był to dźwięk piękny i przerażający jednocześnie. Paweł nie wiedział, czy to pieśń aniołów, czy ostrzeżenie. Paweł stawiał ostrożne kroki w bezkresnym złotym pejzażu. Wtedy poczuł to. Nie był sam. Przed nim wyłoniła się istota przezroczysta, bez twarzy, ale emanująca wszechogarniającym spokojem. Nie powinieneś tu być, powiedział głos, który rozbrzmiał prosto w jego duszy. Zanim Paweł zdążył odpowiedzieć, coś poruszyło się w oddali. Kolosalna, bezkształtna cień sunęła przez horyzont. Nagle całe otoczenie zaczęło się zniekształcać, a złote niebo pękało niczym szkło. Siła nieznanej energii szarpnęła go z powrotem. I wtedy wszystko zniknęło. Paweł zerwał się z miejsca, oddychając ciężko. Był z powrotem w klasztorze, całkowicie zlany potem. Borys patrzył na niego z powagą. Widziałeś to, co widział Paweł z Tarsu, ale to ma swoją cenę. Zanim ksiądz zdążył zapytać, zabrzmiały kroki. Ciężkie, szybkie, zbliżające się. Do sali wtargnęli mężczyźni ubrani na czarno, uzbrojeni. Oddaj kamień! Rozkazał jeden z nich. Borys pchnął Pawła w stronę ukrytego przejścia. Uciekaj! Strzały rozległy się w mrocznym wnętrzu klasztoru. Paweł rzucił się do tunelu, biegnąc ku nieznanemu. Paweł ukrył się w domu Zofii Kowalskiej, historyczki badającej zaginięcie mnichów. Gdy opowiedział jej o wizji, kobieta pobladła. Nie jesteś pierwszym, który dotknął kamienia. Wyjęła stare dokumenty. Wszystkie mówiły o ludziach, którzy mieli kontakt z artefaktem. Każdy z nich albo zniknął, albo oszalał. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. Paweł z Tarsu nigdy nie powinien był wrócić z tej wizji. Zofia spojrzała na niego ze strachem. Coś go wypchnęło. A jeśli teraz przyszło po ciebie? Tej nocy Paweł znów śnił. A może to nie był sen? Znajdował się ponownie w trzecim niebie. Ale coś było inne. Na złotym horyzoncie widniała pęknięta szczelina. Z jej wnętrza wypełzała ciemność gęsta, pulsująca, nieludzka. I wtedy usłyszał szept. Otworzyłeś drzwi. Paweł obudził się z krzykiem. Kamień na stole pulsował teraz mrocznym blaskiem. Nie było już wątpliwości. Musi go zwrócić, zanim będzie za późno. Paweł i Zofia wrócili do opuszczonego klasztoru. Pościg ustał. Ludzie w czerni zniknęli bez śladu. Podążając za starożytnymi inskrypcjami, dotarli do jaskini. W środku szkielety mnichów, klęczących w wiecznej modlitwie.
Na ścianie widniał obraz groteskowa scena czegoś, próbującego przebić się przez niebo. Powietrze zgęstniało. Kamień uniósł się samoczynnie w powietrze. Coś się budziło. Paweł podniósł kamień nad ołtarzem. Nagle silny wiatr rzucił ich na ziemię. Gdzieś poza rzeczywistością szczelina znów się otworzyła. Coś próbowało przedostać się na drugą stronę. To nie był Bóg. Nie byli to aniołowie. To było coś starszego. Coś, co Paweł z Tarsu nigdy nie powinien był zobaczyć. Ostatnim wysiłkiem odłożył kamień na miejsce. Oślepiający błysk światła wypełnił jaskinię. I potem nastała cisza. Paweł obudził się w szpitalu przy kościele w Krakowie. Zofia czuwała obok, ale coś było inne. Gdy próbował wspomnieć trzecie niebo, pamięć rozpływała się jak dym. Klasztor? Nie było żadnych zapisów. Kamień? Zniknął. Nikt niczego nie pamiętał. Ale nocą, gdy zamykał oczy, słyszał ten sam szept. Wróciłeś, ale przyjdę po ciebie. Jeśli ta historia dała ci do myślenia, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Odkrywajmy razem tajemnice Pisma Świętego i zagadki wiary. Kto wie, jakie jeszcze nieznane historie skrywają się w Biblii?